Honor 90 Lite gdzieniegdzie staniał wyraźnie od momentu premiery i teraz nareszcie ma szansę być konkurencyjnym smartfonem. Moim zdaniem Honor nieco bardziej powinien rozpychać się łokciami na rynku, jeżeli chce ugrać trochę tortu dla siebie. Honor 90 Lite jest błyszczącym gagatkiem, na pleckach ma miliony takich przyczajonych brokatów lekko zmatowionych. Jest to oczywiście plastik, podobnie jak ramka. W tej cenie nie ma co spodziewać się metalu czy szkła, chyba że nazywasz się Xiaomi i czasami to ci się przytrafi. Honor zdecydował się na wyraźnie wystające aparaty, a pomiędzy nimi jakby matematyczna część wspólna dwóch zbiorów, czyli taka łezka. Niezbyt wymyślne to fiku-miku, ale nie jest przynajmniej nudno. Niebieski kolor jest naprawdę ładny, taki syrenkowy, boki telefonu są przyjemnie spłaszczone. Ramki, a raczej brak ramki, jak to producent pisze na swojej stronie, to z jednej strony prawda, a z drugiej nie. Dolny podbródek występuje, ale nie jest jakiś ogromniasty, jak na smartfony z ekranem LCD. Te boczne ramki i górna to klasa, zupełnie niedostępne są takie rozmiary w tej cenie smartfonów. Producent nie mówi nic o szczelności urządzenia, więc uwaga nawet na deszcz. Honor podaje na swojej stronie przedziwne statystyki typu, że ten telefon udźwignie nacisk 70 kg, a ekran wytrzyma 800 tysięcy dotknięć. Serio? Dotknięć? To jest takie bardzo trudne dla smartfona, że przetrwał 800 tysięcy dotknięć? Trochę parsknąłem, gdy zobaczyłem tę statystykę.
Tak pomyślałem na początku, no szkoda, że nie ma AMOLEDa. Ekran LCD LTPS o przekątnej 6,7 cala i odświeżaniu 90 Hz to nic, nad czym się będę zachwycać. Na szczęście specyfikacja jest gorsza niż rzeczywiste wrażenia z tego wyświetlacza. Czernie są całkiem niezłe, nie ma utraty jasności pod kątami, jasność sama w sobie jest jak cię mogę. Mamy powłokę oleofobową na ekranie, ale jakoś to szkło brudzi się nieco bardziej niż inne smartfony. Na szczęście jedno przetarcie i wszystko znika. Zatem powtórzę, jest mnóstwo gorszych ekranów LCD na rynku, ale AMOLEDa widziałbym bardziej w tym smartfonie. Kojarzycie procesor Dimensity 6020? No oczywiście, że nie. Ja też go nie znałem, bo nie znajdziemy go w żadnym innym telefonie na polskim rynku. Więc co on za jeden i co potrafi? Jak na tę kasę, to serio, wypada dobrze. W Antutu niecałe 400 tysięcy punktów, to brzmi całkiem nieźle. On się jakoś bardzo nie grzeje, jak normalny telefon w tej cenie, a plastik też nie ma problemu z oddawaniem ciepła. W grach typu PUBG jakoś nie poci się, nie przycina, jest kulturka. Mamy 8 GB RAM i 256 GB pamięci na pliki. Tyle gigabajtów w tej cenie to też spoko sprawa. Gorzej prezentuje się kwestia braku karty microSD. Mamy na starcie Androida 13 ze wspomnianą aktualizacją do 14, natomiast nie wiem nic o dalszym wsparciu. Nie znalazłem takich informacji w przeciwieństwie do serii Magic. Mamy tutaj nakładkę Honor Magic OS 7.1.
Absolutnie, zupełnie przypadkowo jest ona podobna, żeby nie powiedzieć identyczna do EMUI Huawei'owego. Nie tylko ta nakładka potrzebowałaby większego odświeżenia w mojej opinii, ale to nie jest w sumie miejsce na te rozmyślenia. Mamy oddzieloną belkę z powiadomieniami od tej ze skrótami. Możecie połączyć telefon z komputerem na Windowsie i wtedy urządzenia wymieniają się plikami i ogólnie komunikują między sobą.
Samsung ma bardzo podobne rozwiązanie.
Mamy tutaj motywy, które zmieniają m.in. ikony w systemie. Wibracje i haptyka nie są jakieś toporne, ale nowoczesnymi też ich nie mogę nazwać. Jojo nie jest w życiu niczym pożądanym, ale tutaj mamy system sugerowania aplikacji właśnie w ten sposób nazwany. Jojo. Telefon analizuje, jakie apki w danej chwili możemy potrzebować i wrzuca ją do specjalnego folderu na ekranie głównym. Telefon działa szybko, nie mam do tego zastrzeżeń. Ekran LCD, więc nie było możliwości zaserwowania skanera linii papilarnych pod ekranem. Jest on na prawej krawędzi. Przycisk ledwo, ledwo, ciut, ciut wystaje z obudowy, więc nie czuć go prawie w ogóle pod palcem. Chwilę mi zajęło, albo raczej kilka dni, zanim poprawnie zacząłem kłaść na niego kciuka. Działa szybko, ale to raczej normalne w takich skanerach. Jest też rozpoznawanie twarzy. Nawet w lekkiej szarówce nieźle sobie radzi. Tak wolnego ładowania w smartfonie powyżej tysiaka to nie widziałem od czasu testowania ostatniego Samsunga. 22,5 W. To kiepściutko, tym bardziej, że wersja, uwaga, europejska miała mieć 35 W. Nie wiem czemu do nas w takim razie trafiła wersja globalna ze słabszą mocą. Takie wartości przynajmniej podaje polska strona producenta. Bateria ma 4,5 tysiąca mAh, pozwala na pracę na jednym ładowaniu około 5 do 6 godzin pracy na ekranie. Czyli to takie 2 dni bez tykania ładowarki. Widziałem w testach, że Honor 90 Lite potrafi być kapryśny ze sprawami komunikacyjnymi. U mnie połączenia były ok, ale faktycznie zasięg był trochę słabszy niż w innych smartfonach.
Za to jest 5G, jest NFC, GPS działa dobrze w tym smartfonie. Natomiast mamy tylko wirtualny czujnik zbliżeniowy, czyli czujnik, który jest oparty na danych z aparatu. Także gdy przykładamy telefon do ucha podczas rozmawiania, no to bardzo często ekran nie jest wygaszany i bardzo łatwo dotknąć polikiem czy brodą jakiegoś elementu na ekranie, więc zawsze gdy rozmawiam, trzymam telefon nie w ten sposób, nie tak, a niestety tak, żeby przypadkiem nie wprowadzić jakiejś informacji do telefonu. A, no jest jeszcze dioda podczerwieni do sterowania urządzeniami typu telewizor, piekarnik, no może nie, klimatyzację i tak dalej.
Honor tchnął funkcję wzmocnienia dźwięku na głośniku, wprowadzając telefon w tak zwany tryb głośno mówiący, ale nie mylcie tego z głośno mówiącym dla rozmów telefonicznych. Realnie to po prostu ubrane ostatnie 10% mocy głośnika w nowy tryb, nic więcej. Głośnik jest jeden, zatem stereo tutaj nie mamy. Bardzo łatwo go stłumić palcem. Jakość jest zwykła, łamana na przeciętna. Zaskakujące jest to, że w tej cenie nie mamy jacka 3,5 mm. Na ogół w tanich smartfonach producenci się go nie pozbywają.
Fajnie, że w tej cenie nie zapomniano o 5-megapikselowym aparacie szerokokątnym. Owszem, ma 5 megapikseli, ale jednak jest. Jest do tego główny obiektyw, który ma 100 megapikseli. No i jest jeszcze aparat do makro 2-megapikselowy, ale oczywiście tak jakby go nie było.
Nie jestem zachwycony zdjęciami, tak na początek powiem. Aparat jest bardzo wrażliwy na znane tylko sobie warunki, bo przy dobrym świetle potrafi zrobić biedne w szczegóły zdjęcie z pastelowymi kolorami lub ich wręcz braku. Nie jest trudno zrobić fotkę, na której brakuje nasycenia. Nie ma też zbyt wiele informacji na zdjęciach i te fotografie są po prostu bardzo nierówne. Da się tym telefonem zrobić przyzwoity pstryk, ale nie potrafię powiedzieć, jakie warunki muszą być ku temu spełnione. Szeroki kąt jest słabiutki i co gorsza, czasem trudno odróżnić szeroki kąt od głównego obiektywu. Tak czy inaczej doceniam, że w ogóle szeroki kąt jest, bo jak jest dobre oświetlenie, powiedzmy takie wakacyjne, to z takimi zdjęciami da się cokolwiek zrobić. Uczciwie trzeba przyznać, że dwukrotny zoom jest bardzo podobny do wyjściowych fot i czasem ten zoom wygląda naprawdę nieźle. Ogólnie to nie są żadne dramatyczne zdjęcia, ale Xiaomi w podobnej cenie jest bardziej stabilne i przewidywalne. W szarówce tryb nocny najlepiej się sprawuje. Doostrza, doświetla, poprawia dynamikę i to faktycznie dobrze wygląda. W nocy nie ma dużych różnic względem tego, co automat serwuje. Podkreślone są bardziej kolory, które automat traci i subtelnie całokształt zdjęcia jest lepszy. Szeroki kąt nie współpracuje z tym trybem, więc w nocy ten obiektyw jest nieużywalny. Aparat do selfie ma 16 megapikseli. Tryb bokeh nie zawsze jest celny i potrafi zrobić z nas Van Gogha bez któregoś ucha. Domyślnie, co ciekawe, w trybie portretowym wyłączony jest bokeh. Trzeba go sobie ręcznie aktywować. Selfiaki tak czy inaczej są bardziej światłym punktem fotograficznym tego Honora. Zdjęcia są ostre, kontury są mocno zarysowane, więc w automacie kontrast jest ciut za mocny, ale w tej cenie lepiej w tę stronę niż w drugą. Wrażenia są przyzwoite. To jeszcze wideo. Mediatek, który jest w tym smartfonie, nie obsługuje nagrywania 4K, ale 2K i owszem, taka rozdzielczość byłaby dużo lepsza niż zwykłe Full HD. Przy tej wydajności jeszcze bardziej dziwi mnie brak elektronicznej stabilizacji obrazu. Nagrywanie filmów w ruchu nie ma żadnego sensu, jak przy zwykłym marszu obraz tak lata. Szczegółowość jest typowa, jak na Full HD, nie ma ani specjalnie dobrych, ani specjalnych złych rezultatów.
Głównym rywalem tego smartfona jest tak naprawdę Realme 11 5G, którego niebawem będę testować. Urządzenia bardzo podobnie wypadają, więc zobaczę, czy aparat w Realme 11 faktycznie będzie dużo lepszym i będzie stanowił większe dzięki temu zagrożenie dla tego smartfona. Natomiast ja mimo wszystko wybrałbym coś z serii Redmi Note 11 albo Redmi Note 12. Tak czy inaczej ten model może znaleźć potencjalnych chętnych, natomiast wiedzcie, że więcej możecie dostać w tej cenie. To tyle ode mnie, dziękuję Wam za uwagę i widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia.